Kapitan Sarah Chen patrzyła przez panoramiczne okno mostka na absolutną pustkę przed nimi. Nie było tu gwiazd, nie było galaktyk, nie było nawet pyłu kosmicznego. Tylko nieskończona czarna otchłań rozciągająca się we wszystkich kierunkach. To była wielka pustka, przestrzeń między galaktykami, gdzie nawet światło zdawało się ginąć. Statek Terran Explorer dryfował przez tę kosmiczną pustkę już od 3 miesięcy. Sara i jej załoga składająca się z 12 osób byli pierwszymi ludźmi, którzy odważyli się opuścić drogę mleczną i wyruszyli w podróż do galaktyki Andromedy. Misja miała trwać 5 lat, ale już teraz napotykali problemy, których nikt nie przewidział. Dr Marcus Webb, główny fizyk misji, podszedł do kapitana z wyrazem niepokoju na twarzy. Jego zwykle uporządkowane włosy były potargane, a oczy zaczerwienione od braku snu. Sara znała ten wyraz. Oznaczał kłopoty. Kapitanie, musimy porozmawiać, powiedział Marcus cicho, rzucając nerwowe spojrzenie na pozostałych członków załogi pracujących przy swoich stanowiskach. Sara skinęła głową i poprowadziła go do swojej kabiny. Drzwi zamknęły się za nimi z cichym sykiem, odcinając ich od szumu systemów życiowych statku. Co się dzieje, Marcus? Zapytała Sara, siadając za swoim biurkiem. Marcus usiadł naprzeciwko niej i przez chwilę milczał, jakby szukał odpowiednich słów. To dotyczy naszych silników kwantowych. Zauważyłem niepokojące anomalie w ich pracy. Wydajność spada o 0,2% każdego dnia. Sara poczuła, jak żołądek podchodzi jej do gardła. Silniki kwantowe były sercem ich statku, umożliwiały im podróż z prędkością przekraczającą światło. Bez nich zostaliby uwięzieni w tej pustce na zawsze. Czy możesz je naprawić? Zapytała, starając się zachować spokój w głosie. Marcus pokręcił głową. To nie jest kwestia naprawy. Coś w tej przestrzeni wpływa na same podstawy fizyki kwantowej. Próżnia tutaj nie jest taka sama jak w naszej galaktyce. Jest jakby gęstsza, bardziej oporna. Sara wstała i zaczęła chodzić po kabinie. Jej umysł pracował na najwyższych obrotach, analizując opcje. Mogli zawrócić, ale oznaczałoby to porażkę misji, na którą ludzkość czekała dziesiątki lat. Mogli też kontynuować podróż, ryzykując utknięcie w pustce. Ile czasu mamy? Zapytała w końcu. Przy obecnym tempie degradacji około 6 miesięcy, zanim silniki całkowicie odmówią posłuszeństwa. Ale to nie wszystko, Sara. Zauważyłem też dziwne odczyty z naszych sensorów dalekiego zasięgu. Marcus aktywował holoprojektor na biurku kapitana. Pojawiła się trójwymiarowa mapa otaczającej ich przestrzeni.
Na pierwszy rzut oka wyglądała na pustą, ale gdy Marcus dostosował parametry, Sara zobaczyła coś niepokojącego. Widzisz te anomalie? Zapytał, wskazując na kilka pulsujących punktów na mapie. Pojawiają się i znikają w nieregularnych odstępach czasu. Nie są to obiekty materialne, ale jakieś zakłócenia w tkance czasoprzestrzeni. Sara przyglądała się mapie z rosnącym niepokojem. Punkty wydawały się poruszać, jakby coś przemieszczało się przez pustkę w ich kierunku. Czy to może być przyczyną problemów z silnikami? Zapytała. Możliwe. Ale jest jeszcze coś. Te anomalie wydają się reagować na naszą obecność. Gdy zmieniamy kurs, one też zmieniają swój ruch. Sara poczuła dreszcz przebiegający po plecach. Czy Marcus sugerował, że coś ich śledzi w tej pozornie pustej przestrzeni? Nagle alarm zaczął wyć na całym statku. Sara i Marcus wybiegli z kabiny na mostek, gdzie panował kontrolowany chaos. Porucznik Kim Nekemure, oficer nawigacyjny, krzyczała przez hałas alarmu. Kapitanie, mamy problem. Coś właśnie pojawiło się na naszych sensorach. Coś dużego. Sara podbiegła do głównej konsoli. Na ekranie widziała obiekt, który nie powinien istnieć. Była to struktura o długości kilku kilometrów, wykonana z materiału, którego ich komputery nie potrafiły zidentyfikować. Miała organiczny kształt, jakby była wyhodowana, a nie zbudowana. Czy to statek? Zapytał Marcus, stając obok kapitana. Nie wiem, odpowiedziała Sara. Ale nadaje sygnały. Bardzo słabe, ale regularne. Porucznik Nekemure pracowała gorączkowo przy swojej konsoli. Kapitanie, ten obiekt nie był tam minutę temu. Po prostu się zmaterializował. Sara czuła, jak adrenalina przepływa przez jej żyły. Przez lata szkolenia przygotowywano ją na różne scenariusze, ale nikt nie przewidział czegoś takiego. Kontakt z obcą cywilizacją w pustce między galaktykami wydawał się niemożliwy. Czy możemy się z nim skomunikować? Zapytała. Dr Elaine Vasquez, specjalistka od komunikacji, już pracowała nad tym problemem. Próbuję różnych częstotliwości, kapitanie. Sygnały, które nadaje, są bardzo złożone. To nie jest zwykła transmisja radiowa. Sara podjęła decyzję. Zbliżamy się ostrożnie. Wszystkie systemy obronne w gotowości, ale nie atakujemy pierwsi. To może być nasza jedyna szansa na uzyskanie pomocy. Gdy Terran Explorer powoli zbliżał się do tajemniczego obiektu, Sara nie mogła oprzeć się wrażeniu, że popełnia błąd. Coś w tej sytuacji wydawało się zbyt dogodne.
Pojawienie się obcego statku akurat wtedy, gdy ich silniki zaczynały odmawiać posłuszeństwa, nie mogło być przypadkiem. Obiekt stawał się coraz większy na ich ekranach. Z bliska wyglądał jeszcze bardziej organicznie, jakby był żywym organizmem. Jego powierzchnia pulsowała słabym, niebieskim światłem, a dziwne wypustki przypominały maki lub korzenie. Kapitanie, otrzymujemy transmisję, oznajmiła doktor Vasquez z podekscytowaniem w głosie. To nie są dźwięki, ale obrazy. Bezpośrednio do naszych umysłów. Sara poczuła dziwne mrowienie w głowie, a potem zobaczyła je. Obrazy przepływały przez jej świadomość jak fala. Widziała galaktyki rodzące się i umierające, widziała cywilizacje powstające i upadające, widziała nieskończone przestrzenie między gwiazdami. A potem zobaczyła ich. Istoty, które nie miały stałej formy, które mogły przemieszczać się przez pustkę bez statków, które żyły w przestrzeni między galaktykami od miliardów lat. Nazywały siebie strażnikami pustki. Obrazy stawały się coraz wyraźniejsze. Sara widziała, jak te istoty obserwowały rozwój życia w galaktykach, jak chroniły młode cywilizacje przed zagrożeniami, o których te nawet nie wiedziały. Ale widziała też coś innego. Strach w ich przekazie. Coś nadchodziło, coś, co zagrażało nie tylko ludzkości, ale całemu życiu w tym sektorze wszechświata. Transmisja urwała się nagle, pozostawiając załogę w oszołomieniu. Sara spojrzała na swoich ludzi i zobaczyła w ich oczach to samo, co czuła sama. Zrozumienie, że ich misja właśnie się zmieniła. Nie byli już tylko odkrywcami. Stali się częścią czegoś znacznie większego i bardziej niebezpiecznego. Sara wpatrywała się w obcy statek, który teraz unosił się zaledwie kilkaset metrów od Terran Explorer. Obrazy przekazane przez strażników pustki wciąż pulsowały w jej umyśle jak echo koszmaru. Coś nadchodziło z głębi międzygalaktycznej przestrzeni, coś co niszczyło wszystko na swojej drodze. Doktor Webb podszedł do niej z nowym raportem, jego twarz była blada jak papier. Sara, silniki kwantowe właśnie całkowicie odmówiły posłuszeństwa. Jesteśmy unieruchomieni. Zanim Sara zdążyła odpowiedzieć, obcy statek zaczął się poruszać. Jego organiczna powierzchnia rozwarła się jak kwiat, odsłaniając wnętrze wypełnione pulsującym światłem. Z jego głębi wyłoniła się mniejsza struktura, przypominająca nasienie lub kokon. Kapitanie, ta mniejsza jednostka kieruje się w naszą stronę, oznajmiła porucznik Nekemure. Prędkość zbliżania bardzo niska, nie wykrywam żadnych systemów uzbrojenia. Sara obserwowała zbliżający się obiekt przez główny ekran.
Gdy dotarł do ich statku, delikatnie przyczepił się do kadłuba tuż przy głównej śluzie. Przez chwilę nic się nie działo, a potem Sara poczuła kolejną falę obrazów w swoim umyśle. Tym razem widziała siebie i swoją załogę. Widziała ich statek i uszkodzone silniki. Ale przede wszystkim widziała rozwiązanie. Strażnicy oferowali pomoc, ale w zamian żądali czegoś, co sprawiło, że Sara poczuła lodowaty strach. Chcą, żebyśmy zostali ich posłańcami, powiedziała cicho do załogi. Mamy ostrzec galaktykę Andromedy przed tym, co nadchodzi. Doktor Vasquez spojrzała na kapitana z niepokojem. Ale jak mamy to zrobić bez działających silników? Odpowiedź przyszła w postaci kolejnych obrazów. Strażnicy pokazali im technologię, która mogła naprawić ich silniki, ale także coś więcej. Mogli zmodyfikować Terran Explorer, nadać mu możliwości, o jakich ludzkość nawet nie marzyła. Statek mógłby przemieszczać się nie tylko między galaktykami, ale także między wymiarami. Cena była jednak wysoka. Załoga musiałaby zostać częściowo zmodyfikowana, połączona z technologią strażników. Nie byliby już w pełni ludźmi, ale także nie staliby się całkowicie obcy. Byliby czymś pośrednim, mostkiem między dwoma światami. Sara czuła ciężar decyzji spoczywający na jej barkach. Mogła odmówić i skazać swoją załogę na powolną śmierć w pustce. Mogła też zgodzić się i na zawsze zmienić ich naturę. Kapitanie, przerwał jej rozmyślania głos dr Webb. Wykrywam coś na długodystansowych sensorach. Coś nadchodzi z kierunku, z którego przyszliśmy. Sara spojrzała na ekrany i poczuła, jak krew zastygła jej w żyłach. Na granicy ich zasięgu sensorów pojawiły się sygnały. Dziesiątki, setki obiektów przemieszczających się z niewiarygodną prędkością w kierunku Drogi Mlecznej. To oni, szepnęła. To są ci, przed którymi ostrzegali nas strażnicy. Obrazy w jej umyśle stały się bardziej intensywne. Widziała teraz wyraźnie nadchodzące zagrożenie. Były to maszyny starożytne i bezlitosne, które przemierzały wszechświat od miliardów lat, pochłaniając całą materię i energię na swojej drodze. Nazywały się żniwiarzami, a ich celem było przekształcenie całego wszechświata w jedną, gigantyczną maszynę. Droga Mleczna była na ich trasie. Ziemia, ludzkość, wszystko co Sara znała i kochała, zostanie zniszczone, jeśli ktoś ich nie powstrzyma.
Musimy ostrzec Ziemię, powiedział Marcus, ale jego głos brzmiał beznadziejnie. Nawet gdybyśmy mogli wysłać sygnał, dotarłby tam za dziesiątki tysięcy lat. Sara spojrzała na obcy statek wciąż połączony z ich kadłubem. Strażnicy oferowali rozwiązanie, ale wymagało ono poświęcenia. Czy miała prawo podjąć taką decyzję za całą załogę? Zwołuję naradę, oznajmiła. Wszyscy na mostek. Gdy cała dwunastoosobowa załoga zebrała się wokół niej, Sara opowiedziała im wszystko. O ofercie strażników, o nadchodzącym zagrożeniu, o cenie, jaką musieliby zapłacić. Gdy skończyła, przez długą chwilę panowała cisza. Pierwszy odezwał się doktor Webb. Jeśli nie zrobimy tego, ludzkość zginie. Nie mamy wyboru. Ale czy będziemy jeszcze ludźmi po tej transformacji? Zapytała doktor Vasquez. Sara spojrzała na każdego z członków załogi. Widziała strach w ich oczach, ale także determinację. Byli odkrywcami, ludźmi, którzy poświęcili swoje życie dla postępu ludzkości. Teraz mieli szansę uratować nie tylko swoją rasę, ale całą galaktykę. Głosujemy, powiedziała w końcu. Wszyscy za transformacją podnieście ręce. Jedna po drugiej ręce zaczęły się podnosić. Doktor Webb pierwszy, potem doktor Vasquez, porucznik Nekemure, inżynier Chen, pilot Rodriguez. W końcu wszystkie 12 rąk było podniesionych. Sara skinęła głową i skierowała swoje myśli w stronę obcego statku. Przyjmujemy waszą ofertę. To, co nastąpiło potem, przekraczało wszelkie ludzkie doświadczenia. Obcy statek rozlał się po kadłubie Terran Explorer jak żywy metal, przenikając przez każdy system, każdy obwód. Sara czuła, jak coś wnika w jej umysł, łączy się z jej świadomością. Ból był niewy, ale trwał tylko chwilę. Potem przyszło zrozumienie. Sara mogła nagle postrzegać wszechświat w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Widziała przepływ energii między galaktykami, czuła puls życia w odległych światach, rozumiała tajemnice czasoprzestrzeni. Jej załoga przechodziła przez tę samą transformację. Gdy proces się zakończył, wciąż byli sobą, ale także czymś więcej. Ich umysły były połączone nie tylko ze sobą, ale z całą siecią strażników rozsianych po wszechświecie. Silniki kwantowe Terran Explorer ożyły z nową mocą.
Statek mógł teraz przemieszczać się z prędkością, która czyniła poprzednie podróże międzygalaktyczne dziecinną zabawą. Ale co ważniejsze, mógł teraz komunikować się natychmiastowo z każdym punktem w znanym wszechświecie. Sara, która była teraz czymś więcej niż kapitanem, skierowała statek w stronę galaktyki Andromedy. Mieli misję do wykonania. Musieli ostrzec tamtejsze cywilizacje przed nadchodzącymi żniwiarzami i pomóc im się przygotować. Gdy Terran Explorer zniknął w fałdzie czasoprzestrzeni, pozostawiając za sobą pustą przestrzeń między galaktykami, Sara wiedziała, że ich podróż dopiero się zaczęła. Stali się strażnikami życia we wszechświecie, mostkiem między ludzkością a starożytnymi mocami, które chroniły galaktyki od zarania dziejów. Ich misja potrwa tysiące lat, ale dzięki transformacji mieli czas. A co najważniejsze, mieli nadzieję. Żniwiarze byli potężni, ale nie byli nie do pokonania. Z pomocą strażników i zjednoczonych cywilizacji galaktyk, życie mogło przetrwać nadchodzącą burzę. Sara spojrzała na gwiazdy galaktyki Andromedy, które rosły przed nimi, i uśmiechnęła się. Ludzkość zawsze była rasą odkrywców. Teraz stali się czymś więcej. Stali się obrońcami wszystkiego, co żyje we wszechświecie.